Katarina Barley chce pozbawić Węgry prawa głosu w Unia Europejska. Wiceszefowa Parlamentu Europejskiego chce odebrania Węgrom prawa głosu w Unia Europejska. Wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego Katarina Barley wezwała do pozbawienia Węgier prawa głosu w Unii Europejskiej. Ten kraj nadużywa unijnej zasady jednomyślności jako narzędzia szantażu, powiedziała w czwartek niemiecka socjaldemokratka w wywiadzie dla radia M D R Aktuell. Prawo głosu kraju może zostać zawieszone za naruszenie rządów prawa. Zwłaszcza na Węgrzech nie można już mówić o warunkach demokratycznych i praworządnych, skomentowała Barley. Jak dodała, węgierski premier Viktor Orban krok po kroku przejął kraj całkowicie w swoje ręce. Najważniejsze decyzje na szczeblu Unia Europejska wymagają jednomyślnej zgody wszystkich państw członkowskich. Ta zasada sięga czasów, gdy Unia Europejska składała się z sześciu krajów. Teraz mamy dwadzieścia siedem krajów członkowskich i nie jest to już praktyczne, powiedziała Barley. Przyznała jednocześnie, że problemem jest fakt, że zasadę jednomyślności można znieść wyłącznie za jednomyślną zgodą wszystkich krajów. Ze względu na sprzeciw Węgier Unia Europejska powstrzymała się od nałożenia sankcji na prawosławnego patriarchę moskiewskiego i całej Rusi Cyryla w ramach kolejnego pakietu sankcji przeciwko Rosji, zatwierdzonego w czwartek przez ambasadorów państw członkowskich.